Każdy z nas zdaje sobie sprawę z konsekwencji, jakie mogą wyniknąć z niepłacenia rachunków i rat chwilówek. Oprócz dodatkowych kosztów, które mogą się pojawić, warto również pamiętać o potencjalnych konsekwencjach prawnych. Dlatego ważne jest, aby być na bieżąco z własnymi długami. Często zdarza się, że zalegamy z opłatami za prąd czy telefon, o których nawet nie wiemy. Na szczęście istnieją metody, które pozwalają sprawdzić swoje zadłużenia. Jeśli mamy do czynienia z długami, kluczowe jest opracowanie planu spłaty. Można także poszukać firm oferujących chwilówki bez weryfikacji w B I K i K R D. Chociaż na pierwszy rzut oka wystarczy podsumować wszystkie zobowiązania, często bywa to trudne, zwłaszcza gdy mamy wiele drobnych długów. Dochodzą do tego również odsetki, których pełna kwota często pozostaje niejasna. W takiej sytuacji warto skorzystać z dostępnych baz danych, które zbierają informacje o dłużnikach i ich zobowiązaniach. Korzystanie z nich jest bezpłatne i zdecydowanie zalecane. Gdy już poznamy pełen obraz naszych długów, możemy zacząć myśleć o ich spłacie. Najlepiej jest samodzielnie monitorować swoje zadłużenia i działać szybko. Firmy i tak upomną się o swoje pieniądze, ale lepiej zapobiegać niż później zmagać się z komornikiem, co jest bardzo stresującym i z góry przegranym starciem. Aby tego uniknąć, warto regularnie korzystać z baz, które gromadzą informacje o dłużnikach i ich niespłaconych zobowiązaniach. Jednym z narzędzi, które mogą nam w tym pomóc, jest raport B I K, dostępny dzięki Biuru Informacji Kredytowej. Dzięki niemu możemy uzyskać dostęp do informacji z czterech różnych biur, które dostarczą nam cennych danych na temat naszego zadłużenia. Co zawiera raport B I K? Raport B I K dostarcza szczegółowych informacji na temat naszych zobowiązań kredytowych i finansowych. Po potwierdzeniu tożsamości i pobraniu raportu możemy go przejrzeć na przykład na naszym komputerze. W dokumencie znajdziemy szczegółowe informacje o zaległościach, takich jak opłaty za telefon czy prąd, które zostały zgłoszone przez firmy. Znajdują się tam również dane o pożyczkach i kredytach, które obciążają nasze konto. Dla firm udzielających kredytów i świadczących różne usługi, taki raport to swego rodzaju nasza wizytówka. Jeśli figurujemy w tej bazie, jedną z niewielu opcji jest poszukiwanie pożyczek, które nie wymagają sprawdzania baz B I K i K R D, co oferują niektóre instytucje finansowe.